osiemnastego lutego puść wodze Fantazji.
Pączki! Lecimy!
Przygotujcie się na totalny imprezowy odlot. Z misiem Yogi. No i z Bubu.
Jesteś gościu, Yogi.
Jakżeż oni jedzą.
Bubu, nadchodzi jedzonko!
I nigdy się nie najedzą.
Co za ładny dzień na piknik!
Idealnie! Już czuję pieczyste.
No i pudło!
O rany.
Kubuś Puchatek, miś o małym rozumku, jest chyba jakimś w stosunku do misia Yogi mędrcem.
Yogi to mózg.
Twój plan jest rewelacyjny, Yogi.
Inteligencja Bubu to jest moja specjalność.
Moje nabicie się na misia Yogi powoduje, że oczywiście już z najwyższą nienawiścią będę myślał o dubbingowaniu jakiegokolwiek filmu.
Yogi! Złap moją łapę!
Staję w obliczu zadania dla mnie jakiegoś potwornie stresującego. No a czy uda się jakoś wyjść obron- obronną ręką, to już nie mnie <laughs> oceniać, tylko państwo.
Bubu to narzędzie.
Wrzucam luzik.
No, to mój żółw. Mieszka sobie z nami w jaskini.
Żółwik! No dobra, i co dalej? W takich sytuacjach powinniśmy się drzeć!
To taki lekko zniecierpliwiony, dobra?
Dobra, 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 tak.
Kolego, radzę ci się schować.
Bubu mówi bardzo takim wysokim, dziecinnym, powiedziałbym, dość infantylnym głosikiem, a mnie z wiekiem troszkę głosisko się obniżyło i teraz szukamy wspólnie z realizatorami takiego złotego środka, który by, który by nam jakoś uwiarygodnił tę postać, ale jakoś nam idzie, więc mam nadzieję, że nie zawiodę dzieci i uwierzą w to, że, że to jest jednak Bubu, a nie Shrek.
Park kończy sto lat, tak? No więc zróbmy jakąś imprezę, ludzie lubią takie rzeczy.
W roli Rachel będziemy mogli usłyszeć Monikę Kwiatkowską. Ciepła, szalona.
Wow, gram w klasyku! Normalnie gram z misiem Yogi, nie!
A, no właśnie nie.
To, jest do
To była reklama pizzerii, ale poprzestawiałam literki, zanim samolot odleciał.
Pokaż mi, który śmiech wybraliśmy w końcu.
Normalnie człowiek się śmieje ha, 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 a ona się śmieje. No ale już umiem. <laughs> Jakby co, to <laughs> już potrafię.
Tylko pięćdziesiąt dolarów za cały rok, w tym opłatę za kemping, to prawie darmo.
Żeby nie było, to prawie darmo. W, wiesz o co mi chodzi?
Dobrze, dobrze, dobrze.
No.
Ciap, ciap.
Po prostu.
Niedźwiedzie są dzikie, no i nie kradną ludziom koszyków.
Czuję tu miodzio.
Jones, przecież wiesz, że tym sprzętem jeździ tylko straż Stas Micharni.
Jones, przecież wiesz, że tym sprzętem jeździ tylko starszy strażnik. Muszę go mieć pod ręką, jakby się nagle coś działo. Proszę, zajmij się lepiej układaniem map, dobrze?
Ciekawy, fajny facet, wygląda na twardziela, a okazuje się w trakcie filmu, że wcale aż taki twardy nie jest. Oczywiście perypetie miłosne, ważne, bardzo ciekawe. Taki silny, ciekawy i wrażliwy mężczyzna.
O ja.
Obchodzi mnie władza, na tym mi zależy! I będę miał władzę. Nikt nie wie o istnieniu żółwia. Już nigdy nikt o istnieniu żółwia się nie dowie.
Tak, musimy koniecznie znaleźć tego żółwia. Tak, żeby, żeby był bezpieczny. Oddamy go do weterynarza, wiecie? <laughs> Miało być jak do debila.
Yogi, co ty wyprawiasz?
Sprzedaliśmy kiedyś prawa do butelkowania wody z jeziora Beauclair.
Już pan sprzedał publiczne pola golfowe deweloperowi, jeszcze dwa budynki straży pożarnej tej firmie od lodów i chciał pan sprzedać bibliotekę, ale spłonęła.
Misia Yogi pamiętam z dzieciństwa, oglądałem go namiętnie, będąc małym chłopcem, dlatego teraz z ogromną przyjemnością em, e, wziąłem udział w filmie, takim e, no, prawdziwym filmie o Misiu Yogi pod tytułem Miś Yogi.
Co się dzieje? O, teraz, dobra, wiem, okej, okej.
Mhm. Rzadko kiedy...
Co się dzieje?
Rzadko kiedy widzisz, że ci niedźwiadek z powietrza nadlatuje i ci koszyk zabiera, no.
No rzadko. Co się dzieje?
No i ładnie. No.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
No i jak doświadczenie? Podziel się z nami.
To nie jest...
Możesz do kamery.
Nie jest to prosty kawałek chleba.
Udało się!
Trzeba stworzyć wrażenie, iluzję, że mamy do czynienia z tysiącami ludzi, a my w studio mamy tylko siódemkę. No i ta siódemka sprostała temu zadaniu.
Jestem mądry do bólu!
trzy D.
Jest tu wszystkiego po trochu. Muzyka, sztuczki, magia. No i skok przez bubu na deser.
Wcale nie.
Będę próbował.
Nie sądzę.
Miś Yogi w kinach od osiemnastego lutego.